Dzisiaj w piątą niedzielę Wielkiego Postu przez tę dzisiejszą Ewangelię Janową liturgia prowadzi nas do grobu. Prowadzi nas do grobu Łazarza, z którego Pan Jezus go wskrzesza. Czym jest grób? Grób to przede wszystkim oznaka śmierci. No chyba że grób jest pusty, jak zauważymy, przeżywając święta wielkanocne. Grób jednak to śmierć, a śmierć jest skutkiem grzechu pierworodnego. To ona zagościła przez niewłaściwy wybór człowieka, przez nasze odejście od Pana Boga i to zwiedzenie, że mogliśmy być niczym bogowie. A tymczasem ten nasz niewłaściwy wybór doprowadził do takich skutków, że bujamy się w tym świecie, który jest przesiąknięty złem. Grób, który jest znakiem śmierci, to równocześnie każdego grzechu. W tym grobie składamy wszelkie zło, z jakim tutaj mamy do czynienia na tym świecie. A więc nie tylko to biologiczne doświadczenie śmierci, naszej ograniczoności, ale także każdy grzech, doświadczenie naszej słabości, każde cierpienie, choroba, która w każdej chwili może się przyplątać, wszystkie cierpienia, niedogodności, nasze ograniczenia, ale to również zło, które doświadczamy z racji sił natury. To są różne kataklizmy, nieszczęścia, które spadają na człowieka, ale także skutkiem tego grzechu jest zło, które ma swoje autorstwo w człowieku. A więc to są te wszystkie nieszczęścia, które sobie robimy, te okaleczania siebie nawzajem, te plotki, czy jakieś wojny, utarczki. To wszelkie zło, którego doświadczamy. I w tym świecie, moi drodzy, my żyjemy, a jednak zobaczcie, jak my kurczowo się trzymamy tego świata. Jakże bardzo mocno chcemy to nasze życie tutaj, na tym świecie przedłużyć. To bardzo dobrze. Mało tego. Dlatego, że tak właśnie jest, to jest kolejny dowód na to, że w naszym sercu jest tęsknota za wiecznością. Moi drodzy, Pan Bóg powołał nas do wieczności. Nie wiem, to takie moje odkrycie, z którym się z wami podzielę, ale nie wiem, czy się zastanawialiście kiedykolwiek. Dlaczego boimy się śmierci? O, ja spotkałem ludzi, którzy mówią, że się nie boją, ale myślę, że to nie jest do końca tak, że każdy człowiek gdzieś tam w taki czy w inny sposób, ale wzdryga się przed śmiercią. Zastanawialiście się, dlaczego boimy się śmierci w ogóle, skoro śmierć jest przypisana przecież do naszej natury, prawda? No wiemy, że normalnym jest, że każdy gdzieś tam po tej ziemskiej wędrówce kończy swoje ziemskie życie. I dlaczego my się tej śmierci tak boimy, skoro jest przypisana do naszej natury?
Inne przejawy, które są związane z naszą naturą, jakoś nie budzą w nas lęku. Jak na przykład oddychanie, jedzenie, spanie, odpoczynek. Boicie się spać? Boicie się jeść? Nie, wręcz przeciwnie. Jeżeli nam tego brakuje, to pożądamy. A śmierci się boimy. Dlaczego? A no właśnie. Bo Pan Bóg, kiedy powołał człowieka do życia, to powołał go do wieczności. Tę wieczność wpisał w nas. A przez grzech pierworodny zagościła śmierć. Dlatego jest taki zgrzyt, dysonans. Dlatego to się kłóci w nas. To stąd jest nasz lęk przed śmiercią, bo ona nie była przypisana do nas. Pojawia się z tego powodu ten lęk. I to, że my chcemy właśnie przedłużyć to życie, że dbamy tutaj, jak gdzieś tam złe wyniki, to już dbamy o zdrówko, żeby tylko za szybko nie zejść z tego świata, to jest też dowód na to, gdzie jest nasze miejsce, a które zatraciliśmy przez grzech pierworodny. I Pan Jezus właśnie przychodzi i tak jak Łazarza wyciąga z grobu, oczywiście przywraca mu to życie biologiczne, Łazarz jeszcze raz będzie musiał umrzeć, ale pokazuje, że On jest Panem życia i że On może nas wyrwać z tego grzechu, czyli z całego zła, które jest tam złożone, z którym my się musimy bujać tutaj na tym świecie. Ciekawa rzecz, że naukowcy stwierdzili, że sukcesywnie z każdym rokiem wzrasta liczba ludzi, którzy popadają w depresję. I mało tego, twierdzą, że najczęściej są to osoby, które odeszły od Pana Boga, albo ateiści, albo duchowo gdzieś tam nie mający jakiejś tam więzi z Panem Bogiem za bardzo. Jakby ci, którzy są blisko Pana Boga, którzy pielęgnują swoją wiarę, są duchowo wyrobieni, oni są bardziej odporni na to, co może zdołować ludzkie serce. I jest taki piękny midrasz żydowski. Żydowskie midrasze to są takie legendy, które mają za zadanie wytłumaczyć teksty Pisma Świętego. Myślę, bardzo pięknie ten midrasz odnosi się do pierwszego czytania, które usłyszeliśmy z Księgi Ezechiela. Otóż ta żydowska legenda mówi, że u końca czasów, kiedy już czasy dobiegały końca, to Pan Bóg przywołał anioła i posłał go, aby obudził wszystkich spoczywających w grobie, aby obudził wszystkich, którzy są pogrążeni w śmierci, którzy są pogrążeni w tym śnie. I anioł poszedł i pobudził tych wszystkich zmarłych i kiedy zmarli stanęli przed Panem Bogiem, to Pan Bóg powiedział, no ale tutaj bardzo wielu brakuje. Nie wszyscy się stawili. Jak to nie wszyscy zostali obudzeni, nie wszyscy zostali wskrzeszeni? I wtedy anioł zaczął tłumaczyć, że no właśnie, bardzo wielu zostało w swoich grobach. To są ci, którzy nie zachowali z Tobą przymierza, nie zachowali Bożego przymierza, nie zachowali Bożych przykazań. Żyli bez Boga. Oni nie mają nawet świadomości, że posnęli.
Moi drodzy, jakże wielu jest takich, którzy jest pogrążonych w grzechu, czyli w śmierci, bo grzech sprowadza na człowieka śmierć. Pan Bóg nie chciał śmierci człowieka. Nieraz mówimy, dlaczego Pan Bóg dopuścił, dlaczego Pan Bóg to tak zesłał na to, nie? Pan Bóg nie chciał śmierci. Śmierć weszła przez zawiść diabła, jak mówi Pismo Święte. Pan Bóg nie chciał śmierci. I moi drodzy, On dał nam pełnię życia. To myśmy ją zatracili. I przez to weszła śmierć. I grzech. Jeżeli ktoś trwa w tym grzechu, to trwa w śmierci. I zobaczcie, jakże wielu ludzi przyzwyczaja się do grzechu, dlatego wielu ludziom grzech nie przeszkadza. Naprawdę można się do grzechu przyzwyczaić. I dlatego nie potrzebują Zbawiciela, nie potrzebują ratownika. Już wszystko jest w porządku przecież. Ile razy słyszałem, bo do kościoła to nie chodzą ci, co są grzesznikami, nie? No właśnie tak. Bo grzesznik potrzebuje właśnie pomocy, ratunku, potrzebuje Chrystusa. I moi drodzy, co mówi Ezechiel dzisiaj właśnie usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu. To są słowa Pana Boga. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów ludu mój. To Bóg nas ożywia. I dalej, udzielę wam mego ducha po to, byście ożyli. My nie mamy ducha takiego, który dałby nam życie. My nie jesteśmy bogami. Bóg ma życie w sobie, dlatego że jest sam w sobie życiem. My nie mamy w sobie życia. Jesteśmy stworzeniami. A to życie żeśmy zatracili właśnie przez grzech pierworodny. I Bóg mówi, ja dam ci mojego ducha, bo mój duch jest życiem. Dam ci mojego ducha. A to, co święty Paweł potwierdzi, w drugim czytaniu słyszeliśmy, zwracając się do Rzymian i również dzisiaj do nas się święty Paweł zwraca, wskazując na Jezusa Chrystusa, że w Nim mamy życie, jeżeli Go przyjmujemy, jeżeli do Niego należymy, jeżeli On w nas jest, a nie tkwimy w tym świecie, tylko w Jezusie Chrystusie, to mamy życie w sobie. I ten, myśląc o Bogu Ojcu, święty Paweł mówi, który wskrzesił Jezusa z martwych, to i On wskrzesi nas do życia wiecznego. I to jest cała tajemnica. I moi drodzy, trzeba, abyśmy przeżywając Wielki Post w duchu pokuty, czyli nawracania się, odkrywali tę miłość Boga, jak On bardzo jest zakręcony w swojej miłości, abyśmy się nie zatracili, byśmy nie trwali w tym grobie, w złu, w grzechu, w śmierci.
Ale żebyśmy przyjęli ten dar życia wiecznego, odkrywając tę miłość. Bo jak odkryjemy tę miłość, nasze serce będzie go pragnąć, będzie łaknąć Boga. Moi drodzy, przeżywając ten Wielki Post, rozpalcie w swoim sercu taką prawdziwą tęsknotę za pełnią życia, które daje nam Jezus Chrystus. Amen. Dzisiaj w piątą niedzielę.